Hej, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem oczywiście TheMisterAce, a dzisiaj w materiale porozmawiamy sobie m.in. o zmianach w ratowaniu świata, czyli update'cie, który wyszedł wczoraj. Pogadamy sobie trochę na temat czwartego sezonu w Fortnite. Tak jest, dokładnie to, cofniemy się trochę do tego, co było, a czemu, tego dowiecie się później. Następnie porozmawiamy sobie o Nocturno, które zostało naprawione, ale czy na pewno zostało znerfione, to jest takie pytanko. Porozmawiamy sobie o Królu Burzy, jakie teraz perki trzeba włożyć, bo troszkę się pozmieniało z racji tego, że to Nocturno już zostało odbugowane, to Nocturno na wodę. Także zmiana perków, jak teraz wziąć się za Króla Burzy i takie rzeczy. Także zapraszam śmiało do odcinka, możecie zostawić łapkę w górę, no i zaczynamy. Także lecimy, jak widzicie, ratowanie świata, raport sytuacyjny bazy głównej. I to jest 15 kwiecień 2020 roku. I słuchajcie, do wszystkich potrzebujemy waszej <laughs> pomocy, dowódcy. Ogromna kometa powróciła, dokładnie tak, powróciła i ja miałem aż takie ciary, bo to już było i sprawdziłem sobie nawet na swoim kanale. Słuchajcie, może przeczytam najpierw dalej. Wątek fabularny, hit ekranu powraca. Jak zobaczyłem, że jest hit ekranu znowu w Fortnite, to stwierdziłem, kurczę, to było już tak dawno, ja muszę sobie przypomnieć, co to był za event, skąd to się wzięło i dlaczego to tutaj jest. I tutaj macie: Ray zaginęła, zbadajcie kometę i zbierzcie wyposażenie do zwerbowania drużyny superbohaterów. Mówiła wam to już coś? Bo mi bardzo dużo. Znajdźcie Ray i sprowadźcie ją do domu. Ukończcie wątek fabularny hit ekranu, by odblokować mitycznego żołnierza Karbida i mitycznego ninja zamaskowaną gwiazdę. I słuchajcie, chciałem sobie sprawdzić, kiedy hit ekranu pojawił się i z tego, co widzę, jest to aż 1 maj, uwaga, 2018 roku, więc prawie 2 lata temu. I słuchajcie, masakra, masakra. Czwarty sezon to jest ten okres, kiedy powstała wielka wyrwa na Dusty Depocie, kiedy spadły trochę mniejsze odłamki na wykrzywione wieże i to jest mniej więcej ten czas. Wtedy też pojawili się ci superbohaterowie, w karnecie był Omega, czyli tak naprawdę nasz bohater z ratowania świata, Karbit, troszkę tam ulepszony, wiadomo. I to jest ten właśnie okres, zobaczcie sobie, jak to kurczę kiedyś było. I powiedziałbym, że do ratowania świata wprowadzili odgrzanego kotleta, aczkolwiek to nawet nie jest odgrzany kotlet, to jest po prostu <laughs> kotlet. I wątek fabularny hit ekranu. Ja byłem przekonany, że coś było na ratowaniu świata też wtedy. I uwaga, znalazłem swój film. Było to Było to bardzo, bardzo dawno temu. Tutaj jest ten filmik. On był wypuszczony 2 czerwca 2018 roku. 37 koła wyświetleń, także dzięki wszystkim w ogóle 900 łapek w górę. I słuchajcie, to jest niesamowite.
Bardzo serdecznie, ja jestem TheMisterAce, witam was w kolejnym odcinku z ratowania świata.
A zresztą zobaczcie sobie sami.
Coraz ciężej się nagrywa takie odcinki, bo muszę kurczę wiatrak wyłączyć, jest masakrycznie gorąco.
<laughs> Dokładnie tak, kurczę, kiedyś to było, nie?
No i tak, ogólnie rzecz biorąc jest nowa rzecz, nowe rzeczy są na ratowaniu, ja jestem mega zadowolony, bo po ostatniej aktualizacji, zobacz wydarzenie, pokazywałem wam ostatnio, że jest 2 na 2 strona, nie?
Jeszcze bez green screena, bez niczego. I zobaczmy. Hit ekranu. Hit ekranu, słuchajcie.
Teraz jest tych stron 7 i mało tego, dodali coś takiego. Tutaj są talony, no to wiadomo, super fajnie. Kolejna strona, fałdolce, jeszcze lepiej. Uwaga, skin mityczny, bohater mityczny, żołnierz oczywiście, karbit.
<laughs>
Zobaczymy, jak on będzie działał. Jeszcze nie mam pojęcia, jak wygląda, jeszcze się do niego odblokujemy, ale lecimy dalej.
Asy Trebor, Szeolka. <laughs> Siemanko.
6 na 7, strona znowu fałdolce, więc będziemy nieźle obłowić.
Znowu fałdolce. Jaki to jest... To jest piękny symbol, nie?
7 na 7, znowu talon.
I jeszcze były te talonki inne.
Fajnie, będziemy sobie otwierać lampki później jak zrobię.
7, jak widzicie, stron było i to było 2 czerwca 2018 roku, więc no troszkę czasu minęło, jak widzicie.
Zacząłem trochę 7 minut.
I teraz tak wam pokażę na szybko, do czego też zmierzam. I słuchajcie, jesteśmy w grze już dzisiaj, 2020 roku, uwaga, 16 kwietnia i mamy 11 stron tego hitu ekranu, ale zobaczcie, tak samo nawet się nazywają misje. Tutaj jest takie same nagrody, tutaj były fałdolce z tego co kojarzę. A nie, tutaj były fałdolce pod X-rayem na przykład. Tutaj był ten karbit, tutaj znowu były fałdolce. <laughs> Co tu się podziało? Słuchajcie, jest teraz w chwili obecnej 11 tych stron. Tutaj jeszcze wtedy, co ja nagrywałem tamten odcinek, po prostu później było przedłużenie tego eventu i dodali tego zamaskowanego gwiazdę i tak dalej. Teraz mamy 11 stron tutaj od razu pokazane. Także myślę, że ciekawy ten event jest, mimo tego, że już jest stary, niektórzy już go grali po prostu. To zawsze to możecie sobie tutaj wydarzenie hitu ekranu, jak widzicie, talony przygodowe sobie pofarmić, także lepsze to niż nic, a my przejdźmy sobie jeszcze do omówienia tamtych zmian. I słuchajcie, zejdziemy sobie tutaj niżej. Karbit odpowiada na wyzwanie, tutaj jest ten profit standardowy bzyki pstryk. Bardzo rzadko się grało tymi czempionami, tymi bohaterami tutaj. Tak samo zamaskowaną gwiazdę. Bardzo rzadko dodali malowania deskolotek. I tutaj pracę Nad malowaniami broni białej i sklepem z elementami kosmetycznymi zostały wstrzymane na czas nieokreślony, ponieważ twórcy skupiają się na nowej, ważnej funkcji. Nie mam pojęcia, co to jest za funkcja. Możecie pisać w komentarzach, co chcielibyście, aby to było. Następnie mamy dziarskiego króliczka Kena i tutaj mamy jajobójstwo, czyli że burza kunaj wyrzuca 3 jajobomby. Tutaj to już się częściej grało. A następnie mamy tutaj w sklepie okolicznościowym od 2 w nocy 18 kwietnia, czyli tak naprawdę za 2 dni, będzie wyrzutnia pisanek. No, jeśli chodzi o święta, to tak troszkę za późno, nie? Tak mi się wydaje, te takie świąteczne skinki, że tak powiem, aczkolwiek ta wyrzutnia jest całkiem spoko. Poprawki błędów. Poprawki błędów i tutaj się chwilę zatrzymamy, bo pierwsza poprawka to jest profit wybuchu nokturno zadaje już prawidłową ilość obrażeń. I to jest prawda, aczkolwiek jeśli się martwicie o nokturno, no to musicie poczekać jeszcze chwilę. Ja bardziej opowiem o tej zmianie po prostu jak skończymy sobie omawiać patch notesy. Elementy otoczenia zniszczone w burzowej tarczy nie pojawiają się ponownie. Ikony zespołu bohaterów teraz pasują do bohaterów wybranych w menu konfiguracji zespołów. Także w ten sposób nawet spoko zmiany. Przejdźmy sobie niżej. Pięściarka Królikatorka Luna <laughs> Kica do bitwy. Profil standardowy, wyjście z jajem. Fala uderzeniowa generuje 3 jajobomby. Każda z nich zadaje 54 obrażeń bazowych pobliskim wrogom. To jest dosyć ciekawy profit w sumie. Jakby ktoś sobie chciał grać pod falę uderzeniową, no to całkiem, całkiem fajny, powiedzmy, profit. No i ona też będzie w sklepie okolicznościowym od 2 25 kwietnia tym razem. No i słuchajcie, to jest wszystko, jeśli chodzi o ratowanie świata. Spodziewałem się tak naprawdę, że nie będzie żadnych nowości z racji tego, że panuje koronawirus na świecie dalej, także przypominam, żebyście zostali w domu. No i teraz może przejdźmy sobie do omówienia zmian w Nokturno, bo niestety tutaj w poprawkach błędów napisali tylko, że profit wybuchu Nokturno zadaje już prawidłową ilość obrażeń. Nie jest napisane, ile procentowo to się zmniejszyło, jak to działało i tak dalej. I czy tylko na przykład na wodę, czy też na wszystkie żywioły, czy generalnie znerfili Nokturno. Także ja na początku powiem wam, że bardzo się cieszę, że to się stało, gdyż to Nokturno, jakby nie patrząc, psuło trochę grę, bo tak naprawdę każdy mógł sobie zrobić nawet te najcięższe misje, strącenie bossa, czy nawet robienie Króla Burzy było naprawdę proste z Nokturno. Wystarczyło 1 na 2 bombki i praktycznie wszystko padało na hita. I słuchajcie, ja film z obrażeń pod energię, jeśli chodzi o w ogóle profity pod Nokturno, build pod Nokturno, zrobiłem 2 Kwietnia. Także dzisiaj mamy 16, to wyszło wczoraj, więc no niedużo im tak naprawdę zajęło naprawienie tego buga, chociaż ten bug był tak potężny, że mogliby to zrobić wcześniej, ale nie będziemy już narzekać. No i słuchajcie, jeśli zastanawiacie się, czy naprawili tylko Nokturno na wodę, no to powiem wam, że tak. Testowałem dzisiaj Nokturno pod energię, zgodnie z tym samym buildem, który u góry wam się filmik wyświetla, z tym samym buildem, z tymi samymi perkami na misji, po prostu na podobnych stworkach i możecie sobie teraz zobaczyć, jakie obrażenia to Nokturno zadawało. Znalazłem sobie tak samo gruchotacza, także myślę, też obozy zostały zrobione i myślę, że jeśli chodzi o obrażenia, no to jest to mniej więcej ta sama liczba właśnie obrażeń, czyli Nokturno według mnie nadal będzie jedną z topowych broni, z topowych szturmówek, jeśli chodzi właśnie o ratowanie świata. Co prawda to Nokturno na wodę już nie działa. Nie działa zbugowanie, bo jeśli chodzi o Nokturno na zwyczajną wodę, jeśli poszlibyście bić pustaki z ogniem, to oczywiście zadaje ono takie same obrażenia, nawet większe niż energię, bo pamiętajcie, że to chodzi o to, że zależy, w jakiego pustaka strzelacie, jakim żywiołem. Tutaj macie rozpiskę, także zauważcie, że jeśli chodzi o żywioł energii, no to tutaj jest 75% na wszystkie żywioły, no a po prostu dlatego też wziąłem Nokturno pod energię, bo gdybym wam chciał skraftować, no to po prostu Nokturno można grać w takim wypadku na każdej misji. Nie zadaje ono największej liczby obrażeń niż by mogło, bo nie kontruje danego żywiołu, ale po prostu pasuje do każdej misji i to jest w tym wszystkim fajne. Jeśli chodzi o robienie Króla Burzy, tak naprawdę trzeba cofnąć wszystkie swoje profity na broniach. Mówię tutaj o wyrzutni, czyli gniew Króla Burzy, z tego co dobrze pamiętam. <clears throat> I oczywiście Nokturno. Także Nokturno sobie cofamy profity do tego, co było wcześniej. Jeśli chodzi o samą wyrzutnię, zmieniamy przeładowanie na z powrotem, czy na bonus do potworków mgielnych i bossów, z racji tego, że teraz po prostu będziemy od nowa robić Króla Burzy, tylko że ten Król Burzy już bez Nokturno będzie wyglądał tak, jak był przed bugiem Nokturno, czyli tak naprawdę jeśli chodzi o mini bossy, które tam sobie latają, będziemy zbijać tutaj z naszej wyrzutni króla, także też w tym trzeba perki sobie podmienić. I tak w zasadzie to wszystko, jeśli chodzi o ten materiał. Myślę, że przekazałem Wam to, co było w ostatniej aktualizacji Fortnite'a. Nie dajcie się nabrać już na Nokturno na wodę, gdybyście się tradowali czy coś, bo po prostu żebyście się też nie zdziwili na misjach, jeśli nie będzie działać tak, jak myśleliście, jak działało wcześniej. Nokturno na energię
I na wodę, no na energię powiedzmy działa tak samo jak działało przed bugiem z wodą, czyli nadal jest mocne, a jeśli chodzi o Nokturno na wodę, to ten bug został naprawiany. Jeśli ten materiał Wam się podobał, zostawcie łapę w górę, możecie wpisać mój kod w sklepie, czyli TheMisterAce, będę Wam bardzo wdzięczny. A jeśli Wam się podobał taki materiał, no to piszcie w komentarzach. A z mojej strony to wszystko, także trzymajcie się ciepło, no i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!